W tym odcinku sprawdzę, jaki jest limit zakupu owieczek i kóz, bo mam przeczucie, że będzie ich więcej niż 100. Materiał powstał dzięki sieci EA Create Network, której jestem częścią. Dzięki wielkie dla wszystkich moich wspierających za pomoc w rozwoju kanału. Hej rybeńki, to Akwa, witam was w odcinku, który jest trochę challenge'em, a troszkę sprawdzeniem możliwości nowego dodatku The Sims 4 Ranczo. Wpadłam na taki durny pomysł, żeby sprawdzić, jaki mamy limit zakupu, jeśli chodzi o owce i o kozy. I już na samym początku gry, jak testowałam ten dodatek, widziałam, że można naprawdę kupić dużo tych zwierząt, bo aż 56. Tyle udało mi się faktycznie zakupić dla takiego, wiecie, po prostu przykładu. Natomiast teraz korci mnie, żeby sprawdzić maksymalne możliwości tego wszystkiego. Nie będę oszukiwać, ale mam zamiar pobić rekord. Nie chcę 100, chcę 200 albo chcę 300, a jak da radę 1000, to też czemu nie. Dobra, w takim razie w tej chwili przede mną jest dość nużąca kwestia, bo muszę po prostu sobie poustawiać te kozy i zakupić ich faktycznie jak najwięcej i szkoda, że tutaj po prostu nie mogę wpisać ulubionej cyfry, bym wpisała wszędzie po prostu po już 100 z góry, ewentualnie 20, chociaż sprawdzę te możliwości. Nie, nie można. Ja jestem ciekawa, co wy faktycznie o tym sądzicie. Napiszcie mi w komentarzu swoje własne typy, ile faktycznie realnie mogę zakupić tych owiec i kóz. Wiecie, plany planami, ale może być faktycznie tak, że to po prostu nie przejdzie. Na początek po prostu wezmę sobie różnego rodzaju te kozy, żeby była jakaś taka, wiecie, totalna różnorodność, żebyśmy mogli zobaczyć prawie, że każdy gatunek tutaj, który jest nam proponowany, a potem ewentualnie będę coś jeszcze tam, wiecie, doklikiwać, nie? Doklikiwać, tak, to na pewno jest poprawnie. <laughs> Ogólnie z tego, co zauważyłam, to łącznie mamy różnych rodzajów 19. Koszt całkowity. Ej, nie starczy mi pieniędzy!
A few moments later.
Klikanie na marne.
Meanwhile.
<laughs> Najgorsze jest to, że potem te kozy trzeba będzie powyciągać ręcznie z wyposażenia Sima i zastanawiam się, gdzie faktycznie jest limit. Czy limit występuje przy kozach, owcach, czy limit będzie faktycznie, jeśli chodzi o wyposażenie Sima. Nie wiem, słuchajcie, musimy się przekonać. O, fajnie by było, gdyby się okazało, że wyposażenie Sima jest tak naprawdę nielimitowane, no ale to by mogło powodować jakieś błędy w grze. Tutaj też się zastanawiam, czy będę miała jakieś błędy w grze. No ale słuchajcie, ja jestem po to, żeby testować takie głupoty, żebyście <laughs> oczywiście wy nie musieli.
10 seconds later.
Nie będę ściemniać, boli mnie już palec od klikania. Jestem ciekawa, czy faktycznie będę mogła realnie to wszystko zakupić, bo jeśli dostanę komunikat, odejmij z koszyka na przykład, nie wiem, 500 obiektów, to po prostu się przewrócę na tym krześle.
Later.
No dobra, słuchajcie, zmierzamy powoli ku końcowi. Mój palec też już powoli, powoli nie daje rady, ale jeszcze tylko 300 owiec do końca. Nie, no to jest śmieszne, ale podczas tego klikania autentycznie po prostu zgłodniałam.
5 minutes later.
<gasps> Słuchajcie, można nawet kupić więcej niż 1000. Robimy to? <laughs> Dobra, ale to wy mnie podpuściliście. Ale mnie podpuszczacie, ale mnie podpuszczacie. Ciekawe, czy faktycznie jest na przykład jakiś taki limit, że możesz kupić czarnych na przykład kózek tylko 100 sztuk. <gasps> Tak, ej, są limity. Dobra, okej. Jestem podekscytowana. Jedziemy w takim razie pod korek, nie?
Much later.
A ciekawe, ile to w praktyce wyjdzie. Dobrze, że to wszystko jest zliczane automatycznie, bo ja bym już za tymi cyferkami nie nadążyła. Ała, boli mnie już ręka.
A few minutes later.
Najśmieszniejsze jest to, że trochę się na przykład zaczynam obawiać o takie rzeczy techniczne, jak na przykład, nie wiem, mam nadzieję, że prąd w tej chwili na przykład u mnie w domu nie walnie, nie? Bo po prostu chyba bym się naprawdę popłakała.
Halo? Ej, co jest?
15 minutes later.
Chwila prawdy. Czy to w ogóle przejdzie? Mam wrażenie, że przejdzie, <laughs> ale nie wiem. No zobaczymy. Wydam ponad 500 000 lekko w tym sklepie. Kupujemy. Okej. Okej. Gra już widzę, że nawet nie ogarnia, że została włączona. <laughs> O Jezus. Wiecie co, ja to chyba szybko zapiszę, żeby nie było wtopy. Chociaż nie wiem, bo to obawiam się, że to jeszcze gorzej zrobiłam. Mam nadzieję, że tylko się gra nie wyłączy. O, wow! Ej, dobra, słuchajcie. <gasps> O pierdziele, to chyba wyszło. <laughs> Nie dam sobie tutaj nawet paznokci obciąć, czy faktycznie jest tych kózek i owiec <clears throat> te kilka tysięcy. Natomiast jest ich dużo. Myślę, że tutaj nie, chyba nie wiem. Nie wiem. W ogóle co jest najśmieszniejsze, to akurat wybrałam sobie jedną z najmniejszych parceli, jakie tylko mogłam. Ech, <laughs> słuchajcie, to wszystko jest tak bardzo nie tak. Wygląda to naprawdę przepotężnie. Tu z pomocą nam przyjdzie opcja zaznacz wszystko, zaznacz wiele i tak dalej. Ej, tak, <laughs> słuchajcie, jest ich nawet o jedną więcej. Wow. <laughs> Ja pierdzielę, to jest w ogóle, to jest grane. Kurczę, a nie mogę tego wyciągnąć dzięki temu zaznaczeniu? Chyba nie mogę. Teraz musimy odbębnić przywitanie się i mam nadzieję, że nie będziesz się ze wszystkimi witać. Chyba jednak. 1881 przywitań. Wow. <laughs> Nie wiem, ile ich jest, ale to nawet nie jest połowa.
Much, much later.
Jest pierwsza akcja. Przyszedł komitet powitalny i <laughs> to ja mam im powiedzieć w ogóle, że cześć, to ja i moje owce, ja i moje owce i kozy. Niesiemy spustoszenie w tym miasteczku. Nie wiem, czy dociągnę tutaj do 1800, bo czuję tą różnicę w rozgrywce. Już widać, że trochę to wszystko się ścina, już trochę to ciężko działa, zwłaszcza jeżeli chodzi o przyspieszenie. No ale słuchajcie, jakby nie patrzeć, challenge już w jakimś stopniu mam zrobiony. Jestem w ogóle ciekawa, w którym momencie te słodkie kózki i owieczki ruszą na przykład w stronę miasta, nie? To jest po prostu zastanawiające. Przepraszam was na chwilę, moi kochani goście, ale ja tu potrzebuję karmę dla tych moich małych zwierzątek i to będzie zabawne, jak one wszystkie wyruszą do paśnika w jednym momencie. To się ta zagroda wręcz połamie.
Much, much, much later.
Ewidentnie na moim rancho potrzebuję pomocy, więc pozwolę sobie zadzwonić po jakiegoś pracownika, żeby trochę pomógł mi to wszystko ogarnąć, chociaż może być ciężko. Idziesz <laughs> pewnym krokiem, ty jeszcze nie wiesz, co cię czeka. Tak, tak, właśnie tak. To właśnie tutaj jest takie o. Co to się dzieje? Czyżby moja simka miała problem z umieszczeniem ich gdzieś w konkretnym miejscu? No tak, ja ją tutaj gdzieś tam postawiłam, a ona mi tutaj przychodzi i to gdzieś tam trochę mi krzyżuje plany, bo chodzi po tych schodach i mnie to zaczyna irytować. Muszę sobie ułatwić, więc usunę ten dom, zniweluję parcelę i wybuduję jedną wielką zagrodę. What? Jakim cudem? Ej, no nie! Ja pierdzielę, ale fail, ale błąd. Kurde, naprawdę? Bitch!
1 hour later.
2 hours later. 3 hours later. 5 hours later.
Powiem tak, z charakteru jestem bardzo zawzięta. Dopięłam swego. Postanowiłam, że zrobię zagrodę dosłownie 45 na 45 kratek. I już wam tłumaczę dlaczego. Ogólnie w sklepie mogłam kupić 1881 małych zwierzątek. No i stwierdziłam, że okej, słuchajcie, skoro tutaj EA daje nam tego typu limity, to ja stworzę swoją własną zagrodę. Najlepiej 45 na 45 kratek, co łącznie nam daje 2025 miniaturowych zwierzątek. No powiem wam tak, nie jest lekko. Ogólnie komputer mam nawet całkiem dobry, ale to wszystko naprawdę mocno i ciężko działa. Jak sami widzicie, naprawdę tutaj już po prostu lagi i ciachanie, no to jest generalnie tragedia. Zaraz też pewnie będzie tak, że te zwierzęta będą zmieniały swoje miejsca, będą bardziej aktywne, będą się poruszać po tej całej parceli. No i myślę, że przez to wszystko też może się gdzieś tam, <laughs> wiecie, taki mały chaos zrobić. Ogólnie wygląda to po prostu wow, niesamowicie. Jest to co najmniej śmieszne. Jeszcze pomyślałam, że kurczę, przecież je trzeba tutaj nakarmić potem po tym wszystkim, więc umieściłam dosłownie na wszystkich brzegach paśniki i chciałabym w tej chwili wezwać sobie tutaj jakiegoś takiego, powiedzmy, pomocnika na rancho, bo ja sama tego tutaj nie ogarnę i to będzie naprawdę, naprawdę ciężkie. Misja jest prosta. Musimy chwycić za telefon i wynająć sobie jakieś usługi. Poproszę w takim razie rancherskiego robotnika, który najlepiej, żeby siedział tutaj ze mną 24 godziny na dobę, a nie tylko 12 godzin. Strasznie ciężko to chodzi. Nawet powiem wam szczerze, zastanawiam się, czy przypadkiem nie włączyć, wyłączyć gry. Może powinnam wyłączyć internet, nie wiem.
Later.
Okej, ta rozmowa telefoniczna naprawdę bardzo długo trwa i zaczynam się już po prostu niepokoić. Czy ona w ogóle się kiedykolwiek skończy? Hej, halo, za długo już gadasz. Ja chyba zresetuję grę.
Many, many minutes later.
Słuchajcie, zepsułam grę. Doszłam dosłownie pod sam korek i zepsułam grę. <laughs> Jestem tego w pełni świadoma. Ja pierdzielę. No nie gadaj, naprawdę nawet nie mogę wykonać żadnej akcji? Nie róbcie tego. Serio, nie róbcie tego, bo to jest po prostu bez sensu. Czy można zepsuć Simsy? Tak, można. Ale słyszycie te małe takie chrumkanie? Biedne owieczki. Co ja im zrobiłam? Ponownie wyłączyłam i włączyłam grę, bo poprzednim razem to już w ogóle nie mogłam wykonać żadnego polecenia. Teraz zobaczmy, czy w ogóle klikam, to się coś tutaj dzieje. Nie, nic się nie dzieje. Ej, jest naprawdę grubo. <laughs> Ja pierdzielę, co ja zrobiłam? 2025 małych zwierzątek. Czy ja właśnie ustanowiłam jakiś rekord? Ja jeszcze nic nie chcę mówić, ale ja ciągle mam też w wyposażeniu te owce, które poprzednim razem ja kupiłam. <laughs> Tu jest ponad 2000, a tu jest 1881. Prawie przy sobie mam 4 koła owiec, okej? Owiec i kóz. Te tutaj owce zaczynają się dosłownie sklejać między sobą i łączyć w jedno razem z owcami. To jestem trochę tym widokiem przerażona. Myślę, że tak naprawdę tutaj nic nas więcej nie spotka, oprócz po prostu tego, że może w końcu po prostu gdzieś tam się te owieczki bardziej ruszą i pójdą gdzieś, nie wiem, w lewo, prawo. Nie jestem nawet w stanie wam pokazać na takim gładkim podglądzie, co tutaj się dokładnie wydarzyło. Nie jestem też w stanie dobrze gdzieś tam sprawnie poukładać siano do paśników, także jeśli macie dla mnie jeszcze jakiś eksperyment albo chcielibyście coś przetestować w grze, to śmiało, ja bardzo chętnie zrobię to za was, bo mam ku temu możliwości i chyba cierpliwość. Także kochani, tym miłym akcentem kończymy mój challenge nie 100, nie 200, a ponad 2000 miniaturowych zwierzątek. Dziękuję wam za uwagę, dzięki wielkie dla moich wspierających. Na razie, cześć, pa!